Hejka moi kochani widzowie, z tej strony Pia, a dzisiaj ogarniemy sobie kolekcję i skupimy się na tej najlepszej, czyli na tej, gdzie mamy odkurzacze, sprzątanie. Przed wami Edwardzica Rzeżączka, nasza główna bohaterka, z którą będziemy robili wspólnie melinę. I zapraszam Was na ten króciutki eksperyment simowy, w którym będziemy się świetnie bawili. Pamiętajcie o łapkach w górę, czyli o bilecikach pod tym filmem. No i miłego oglądania. Z całą pewnością już wszyscy wiecie, że dodali nam 3 kolekcje i w tej sprzątaniem jest nowa aspiracja w lokalizacji, która nazywa się Zjawiskowa Brudaska. Dlatego właśnie stworzyliśmy na live'ie Edwardzicę Rzeżączkę. Pozdrawiam wszystkich widzów z live'a, ja streamuję na Twitchu i na YouTubie. Na tego Twitcha Was zapraszam, bo tam troszeczkę częściej. I co mamy dzięki tej aspiracji? Ta simka świetnie czuje się w brudnych, zabałaganionych domach i za wszelką cenę unika sprzątania. Prokrastynuj, wymiguj się od prac domowych, obniżaj standardy i znajduj kreatywne sposoby na przetrwanie w najbrudniejszych ze środowisk. Bierzemy to. Edwardzica już na działce, to prawdziwa menelka z krwi i kości. Działeczkę sobie wybraliśmy taką, to jest bez znaczenia. Co będziemy robili w tych ślicznych okolicznościach przyrody? Zrobimy prawdziwą melinę. Najpierw zbudujmy sobie w miarę skromny, ale również prosty domek, nie wymagający jakichś wielkich umiejętności budownictwa. Po prostu taki sobie zbudujemy domek na malutkim wzniesieniu, może troszeczkę za duży, o taki będzie w porządku. Nasza skromna melinka jest gotowa. Mamy tutaj, tak jak wspominałam, bardzo prosty rozkład pomieszczeń, niczego więcej nam nie trzeba. I teraz wystarczy, że kupimy sobie niezbędne rzeczy. Oczywiście mikrofala do odgrzewania szybkich dań, obowiązkowo. Z takich rzeczy możemy jeszcze kupić ekspres do kawy. Kawka zawsze się przyda. Nie wiem, czy ten zlew w kuchni tutaj się przyda, ale dajemy go w razie czego. I ja nie mogłam się powstrzymać, żeby nie użyć tego podwójnego robaczywego łóżka. W jednym z ostatnich filmów, gdzie budowałam taki dom do 10 tysięcy, odkryłam te robaczywe łóżka. Może jeszcze takie właśnie weźmiemy pożółkłe. Dywan z gazet, jak najbardziej na propsie. I na czym będzie polegał nasz eksperyment? Oprócz tego, że zrobimy sobie zaraz melinę, będzie polegał również na tym, że będziemy się próbowali utrzymać przez cały tydzień tylko i wyłącznie z nic nie robienia. Jeżeli chodzi o naszą główną bohaterkę Edwardzicę Rzeżączkę, to zobaczcie sobie na jej cechy charakteru. Leniwa, żarłok, niechlujna, własne podwórko. Spełniamy aspiracje, robimy melinę z naszego mieszkania. Doprowadzamy ją do maksymalnego brudu, smrodu i ubóstwa. Sprawdzamy, czy nasza Edwardzica sobie poradzi i przeżyje. Mamy dokładnie 0 simoleonów, więc każemy na sam początek, żeby ona zjadła sobie chipsy.
Właśnie tutaj za darmożkę, bo no nic nie kupimy, to po pierwsze. I bardzo mi się podoba ta aspiracja, bo tutaj co musimy zrobić, to tak: zostaw jedzenie poza lodówką, żeby się zepsuło. 3 razy. Pozwól 3 obiektom kuchni lub łazienki zabrudzić się. Spoko. Pozwól, aby chociaż jedno piętro twojego domu stało się brudne. No akurat mamy jedno, więc w sam raz. Zaspokój w najwyższym stopniu potrzebę zabawy Simki o imieniu Edwardzica, przebywając na zakurzonej, brudnej lub odrażająco brudnej parceli. Wow! Zobaczmy w ogóle sobie, jaka jest cecha. Cecha nagroda. Zapuszczona domowniczka. O tak, o to nam chodzi. Ci Simowie nie uzyskują już negatywnych nastrojników, gdy żyją w zakurzonym lub zabałaganionym otoczeniu. Nie znoszą sprzątania, za to uwielbiają brud. Przebywanie w brudnych lub odrażająco brudnych domach wywołuje u nich szczęście. Ej, to jest super! Dodatkowo nabywają oni umiejętność nawiązywania więzi i zaprzyjaźniania się z brudowymi diabełkami. Kochani, zmiana planów. Przeszłam się chwilę po pokoju, byłam w toalecie i pomyślałam, że w sumie to ciekawiej będzie, jeżeli każemy na to wszystko jej zarobić, po prostu niech sama sobie na to zarobi. Zostawimy tylko jej to łóżko. O, zrobimy coś takiego, niech sobie zarobi na to wszystko, zostawimy jej tylko na przykład te 3 szafki, zlew, kosz na śmieci, albo niech sobie nawet zarobi i na telewizor. A co? Czekamy, aż pojawią się te właśnie kurzowe diabełki, o których przed chwilą czytałam, bo właśnie od nich się zacznie cała historia. Ona właśnie dojadła te chipsy, które miały się zepsuć. Wiesz co? One się miały zepsuć, a teraz nie masz lodówki. I co my teraz zrobimy? Pierwsza rzecz, na którą będziemy zbierać, to lodówka. Ej, to jest jakaś pajęczyna z pająkiem. Obejrzyj. Ej, fuj, to jest naprawdę pająk. Jest, pojawił się i on. Nawet go nie widziałam. Tutaj jest. Super, ona go karmi kurzem od razu. Bardzo się cieszę. I teraz, kochani, właśnie, z czego będziemy zarabiać? Będziemy zarabiać z tych kurzowych królików. O co chodzi? Jeżeli sobie klikniemy na tego królika, to możemy go poprosić o poszukanie kosztowności i będziemy w ten sposób zarabiać. Postaramy się, żeby było w tym domu jak najwięcej tych królików i niech one po prostu na nas zarabiają. Okej, przyniósł nam 200 simoleonów, nie? Za to lodówki raczej nie kupimy, ale za jakiś czas będziemy mogli go znowu poprosić, żeby nam coś znalazł. Może się pojawi ich więcej i w ten sposób będziemy starali się utrzymać. Może i królik z kurzu nie rozbił banku, ale zdołał znaleźć parę simoleonów przykrytych warstwą kurzu. Rodzina otrzymuje 217. Czaicie? My nie musimy... To jest więcej niż dniówka. Ogólnie te króliki z kurzu to tak różnie znajdują. Nieraz więcej, nieraz mniej. Ten królik z kurzu darzy Simkę o imieniu Edwardzica taką sympatią, że znalazł pogubione w domu simoleony. Rodzina otrzymuje 372. Nie wierzę w to, przecież za tyle hajsu to można sobie życie ułożyć. I w sumie tak okazało się, że my za bardzo nawet światła nie mamy, to może kupmy jakąś lampę. Kupiliśmy kilka takich lamp właśnie świeczkowych, świeczką w środku i teraz sobie kupimy telewizor. Nawet będziemy mogli kupić jakiś droższy, ale widzę, że się w ogóle nie opłaca, więc bierzemy ten standardowy za 25, który już ona miała. No i widzicie, jak elegancko, po prostu pięknie. Teraz tylko musimy jakąś kuchenkę ogarnąć. O, nawet nas stać na tą najtańszą. Edwardzica jest bardzo brudna i przy okazji troszeczkę smutna, bo czuje się samotna. Zobaczcie na jej towarzystwo. Ale na szczęście pojawiła się nowa opcja, jeżeli chodzi o tego króliczka z kurzu, bo można go pogłaskać. I znalazł 250. Zobaczcie, jak my się bogacimy. A teraz ona go głaszcze. Aha, to jest po prostu... Kurz i leci na twarz, fuj! Wylatuje z niego ten kurz, ale ona go tam, wiecie, przytula, w ogóle zaprzyjaźni się. O, sprawdźmy tą opcję. Tylko jestem... O, pojawił się drugi! Nie wierzę w to! Właśnie chciałam zapytać, czemu jeszcze nie ma jakiegoś innego. Edwardzica zaprzyjaźniła się z króliczkiem z kurzu. Sprawiła, że włochaty towarzysz poczuł się mile widziany w jej domu, co zmieniło jego zachowanie. Ten królik z kurzu może teraz przetrwać nawet w najczystszym otoczeniu i nie zostanie zniszczony podczas sprzątania domu. Zostanie tu już na dobre. I tak byśmy nie sprzątali. Zaprzyjaźnione króliki z kurzu pokazują swoje uznanie, znajdując rzadkie przedmioty, a czasem potrafią nawet wyszukać spore sterty simoleonów. Uuu, ale nam się udało. Ej, nie trzeba już chodzić do Wystarczy, że będziecie mieli takiego królika z kurzu. Ja bym się nawet skusiła w realu sobie, wiecie, mieć melinę tam z miesiąc, z dwa, żeby zarabiał i przynosił mi hajs. Dobra, jest zmęczona, więc idzie spać i pierwszy dzień za nami. Po pierwszym dniu tak wygląda nasz dom. Zarobiliśmy 733 simoleony, ale zwróćcie uwagę, że co kilka godzin dostajemy jakieś małe stawki od nich. Tak jakbyśmy mieli swoich niewolników w ogóle, którzy na nas pracują. Może trochę, wiecie, takich bardziej może lokatorów, nie? Bardzo mi się to podoba. Poranne zbieranie haraczu. Będziemy prosili wszystkich po kolei, żeby nam coś dali. Okej, on coś znalazł. Zobaczmy, co tutaj znalazł. Zabawkę. Jak sobie ją sprzedamy, to 100... Okej, czosnek jej dał, spoko, nie? On jej przyniósł jakieś jedzenie. Jesteśmy na festiwalu żartów. Ludzie do niej podchodzą i czują, że ona jest brudna, ale to nic. Właśnie, musisz tutaj się zaprzyjaźnić, znaleźć nowe znajomości. Dobra, ona się tutaj czuje jak ryba w wodzie przy barze. Spójrzcie dokładnie na tych wszystkich bohaterów, którzy tutaj do niej przyszli, z którymi ona rozmawia, bo to będzie miało zaraz większe znaczenie. Dzień dobry, dzień dobry, nowy dzień, nowa Edwardzica. Nasz dom wygląda w ten sposób, ale nasza wczorajsza wyprawa miała głównie jeden cel, a mianowicie stworzymy sobie klub.
Menele i pijacy, dokładnie. I teraz, czy jest tutaj w ogóle jakaś ikonka alkoholowa? O, jest, jest, super, o to mi chodziło. Zapraszamy sobie naszych wczoraj poznanych ludzi, więc mamy tutaj Brytanii, którą poznaliśmy wczoraj, gwiazdę. Jest Angela, która jest barmanką, więc będzie nam robiła dobre driniacze. Dominik i Alika byli po prostu wtedy przy barze. Dodaliśmy sobie ich, okej, wszystko super, wszystko spoko, otwarte dla wszystkich, tylko na zaproszenie. Siedziba klubu, oczywiście nasza menelownia. Zajęcia klubowe, pij drinki, sprzątaj! Z zakazanych zajęć klubowych to daliśmy, żeby nie można było sprzątać i żeby nie można było się kąpać i brać prysznic. Idealnie, po prostu najlepszy klub na świecie. Edwardzica właśnie robi fasolkę po brytonsku dla każdego, żeby po prostu im się wtedy pierdziało. A my tutaj kupiliśmy, uwaga, bar. Taki prawdziwy bar z prawdziwego zdarzenia. Jeszcze jedną kanapę, jakby ktoś chciał iść spać. Rozpocznij spotkanie. Zaraz powinni się pojawić. Ja myślę, że na otwarcie możemy zatrudnić miksologa, czyli po prostu typa, który będzie robił im drinki. Bo tutaj Angela potrafi to robić, ale nie chcę tak jakby jej zmuszać. Ej, przyszła pani miksolog, która jest w ciąży, kobieto, ty nie chcesz tutaj być i być świadkiem tego, co tu się będzie działo. Przyszli! Myślałam, że tylko będą trzy dziewczyny, ale teraz zjawili się dosłownie wszyscy, a my im tutaj drinka postawiliśmy. Z naszym klubem to raz dwa zrobimy z tego mieszkania jeszcze większą melinę, no bo zobaczcie na to, że wszędzie zostawiają szklanki, teraz jeszcze talerze zostawią, więc jak najbardziej na plus. W ogóle współczuję ci, typiaro, że ty tutaj <laughs> przyszłaś, nie? Pracować. Okej, mamy pierwszą menelską bitkę. Zaczęli się bić ze sobą, sami ze sobą, bo jak w klubie mamy tak jakby takie opcje, to można to łatwo wywołać, a spróbujmy, zobaczmy, czy da radę się z nim pocałować, bo ja nie wiem, czy będzie chciał.
Way.
Odepchnął ją. A ja nie wiem, co się stało, ale ten kurz ma jakieś czerwone oczy i ja teraz mogę zrobić tak. Błagaj o litość, uspokój, spróbuj pogłaskać, poproś o poszperanie w poszukiwaniu szpargałów. O nie, ona zrobiła coś zakazanego w naszym klubie, umyła coś, przestań sprzątać! Ej, tego się nie da zatrzymać, ona ciągle sprząta, musimy ją wyrzucić z naszego klubu, przykro mi bardzo. Nie można sprzątać w naszej melinie! Jak myślicie, która wygra? Głosujcie. Która wygra? Czy głosujecie na Angelinę? Dobra, już przegrała. O nie! Edwardica chciała im podać śniadanie i podpaliła nam kuchenkę. Dobra, trzeba będzie ugasić, ale chyba najpierw ugaś siebie, bo każdy cię zostawił, nikt cię nie ugasił, każdy uciekł. Do niego to nawet chyba to jeszcze nie dotarło, co się wydarzyło. O nie, on zaczyna sprzątać, nie możemy do tego dopuścić, trzeba go pobić. W przypadku naszej pierwszej klubowiczki to pomogło, teraz twoja kolej. Nie można tu sprzątać, tu jest Melina.
Ej, co, oni się biją dwa razy z rzędu? Ej, tego nie przewidziałam. Chyba on teraz chce jej oddać. Dobra, i pobił ją. Dobra, idź spać po prostu. Trudno, zostaw to. Mam nadzieję, że już nie będzie sprzątał. Zobaczymy, czy się nauczył. Tak, nauczył się, idzie spać, jak prawdziwy menel, przykładowy menel. Podpalił nam dom! Uuu, czajcie to? Ja nie wiedziałam, że one to potrafią. On był taki zły, aż w końcu nam wywołał pożar. Przecież on mógł ją zabić. Tego się nie spodziewałam, że te króliczki z kurzu mogą być takie niebezpieczne. Edwardzica jak polewa każdemu. O Jezu, znowu się zrobił pożar. Koleś stoi w ogniu z drinkiem i się zajarał. Dobra, chyba go uratujemy, nie? Bo w takim wypadku by po prostu no, zmarł. Ale coraz bardziej nam się chata pali, więc po prostu weź go ugaś. Czemu nie może go ugasić? O, dobra, ugasiła go. Spokojnie, Edwardzica cię uratuje. Oni też stoją. Zamiast wyjść. Dobra, mamy to. Jeżeli dla Edwardzicy jest tak krytycznie brudno, to już nie mamy wyjścia i teraz musimy poprosić trzech simów o posprzątanie. Dobra, udało nam się, zrobiliśmy. Zaprzyjaźnij się z króliczkiem z kurzu. My się zaprzyjaźniliśmy już z tym. I chyba będziemy musieli go zabić, ale to jest jedyne nasze źródło utrzymania na ten moment, bo wszystkie inne zniknęły, ale no trudno, będziemy musieli go chyba unicestwić i zaprzyjaźnić się z nowym. Ej, nawet trochę nam posprzątali, ale <laughs> przyszedł pan sprzątający i on się po prostu tutaj przeraził. Udało nam się zrobić melinę, także mamy to już zrobione. Słuchajcie, zrobiliśmy świetny klub. Właśnie kontynuujemy spełnianie aspiracji. Udało nam się również utrzymać tego bałaganu dzięki tym króliczkom, więc co nam jeszcze zostało? Po prostu ta aspiracja. Byliśmy właśnie kolejny poziom aspiracji i teraz zaczyna się gruba akcja. Zjedz 3 zepsute posiłki, no to trochę niezdrowo, ale zobaczcie. Prosta sprawa. I tutaj jeszcze możemy zjeść to. Wykąp się w brudnej wannie lub weź prysznic pod brudnym prysznicem. Nie myj rąk po korzystaniu z toalety 3 razy. Zaproś gościa do domu, gdzie jest w nim brudno lub odrażająco brudno. Zapraszamy zaraz nasz klub. Niech tutaj jeszcze zrobią większy rozpierdziel. Nic nie mamy do stracenia. Rozpoczynaj spotkanie klubu menelów i pijaków. Ej, nie mogę z tego. <laughs> Nie mogę z tego. Angelika nam posprzątała. Jaka dzielna dziewczyna. Ja nawet tego nie zauważyłam, że ona nam posprzątała. Tani zaczęła nawalać Edwardcicę. Właśnie wbiliśmy kolejną aspirację, a Brytanii zaczęła ją nawalać. W ogóle jak one się leją ze sobą. Co to ma być? Zobaczcie na to. Tak same z siebie. Rozwala mnie to niesamowicie. I znowu Edwardzica została wpierdzieć, więc chyba po prostu ten klub jej nie służy, bo nawet jak jest właśnie zgromadzenie tego klubu, to po prostu ma nadal słabe kontakty. Trochę słaba sytuacja, prawda? No tutaj mamy przewróć 3 śmietniki, to spoko. Urządź imprezę towarzyską w odrażająco brudnym miejscu, damy radę. Uspokój brudowego diabełka hołdem dla brudu. Uwaga, bara, bara w odrażająco brudnym domu.
Oh yeah! Z Mortimerem się troszeczkę spiknęli, ale przyznam... Aha, dobra, całują się, już chciałam powiedzieć, że było trudno, ale jednak nie, bo się całują tutaj i ona nawet się umyła dla niego, więc docencie to. Zgodził się na barabara, tylko jestem ciekawa, czy dadzą radę zrobić, bo będą musieli wszystkich wyprosić z domu. Dobra, nara wszystkim. Nie, poczekajcie. Okej, wracają się całować. Nie wyszli, dobra, to może spróbujmy w prysznicu zrobić barabara, w tym takim brudnym prysznicu. I co? Tak, dobra. Odrażająco brudnym domu. No to tutaj wszystko się zgadza. Ten dom jest odrażająco brudny. Przed chwilą sprawdzaliśmy. I zobaczmy sobie, czy nam zaliczy. Aha, on im wlazł do środka i nie zaliczyło? Dobra, próbujemy jeszcze raz. To się nazywa prawdziwa melina. Kochani, oni tutaj mdleją, co chwilę piją, co chwilę jedzą jakieś brudne rzeczy. Ten kran w ogóle jest popsuty od 5 lat świetlnych. Całują się albo się biją na zmianę. O to właśnie chodziło. To jest spełnienie tego marzenia, tego filmu. Zobaczcie, jak to wygląda. Jezu, jaką ja mam bekę z tego. I pojawiły się te nasze diabełki, które już nie są złe, są neutralne. Zostały po prostu, wystarczy posprzątać i wtedy pojawiają się nowe i one już są tak jakby okej, już nie są takie złe. Ale chciałam wam pokazać coś innego, bo udało nam się... Aha, rachunki przyszły. Udało nam się, kochani, spełnić w końcu naszą aspirację. Aspiracja została spełniona. Możemy teraz wybrać nową. Bardzo się cieszę. Dostaliśmy tą cechę, o którą nam tutaj chodziło. Zapuszczona domowniczka. Cecha nagroda. Zrobiliśmy to. Właściwie to osiągnęliśmy wszystko, co chcieliśmy osiągnąć. No więc czas na wielki finał. Zaprosiłam jeszcze do naszej menelowni kilka nowych osób. Nie wszystkie są członkami klubu, niektóre z nich zaprosiłam po prostu do rodziny, są u nas w rodzinie, żeby było sprawiedliwie, mniej więcej te same szanse. I teraz po prostu robimy czas jak najszybciej i zobaczymy, kto z nich przetrwa najdłużej, kto z nich wytrzyma w tych spartańskich warunkach i sobie poradzi. I zobaczymy, czy właśnie ta cecha odporna na brud, którą dostaliśmy, sprawi to, że nasza królowa Edwardzica rzeczywiście przeżyje. Czas start! Minęło tylko kilka minut, a Brytanii dostała fatalną reputację, <laughs> także wyobraźcie sobie, jak to musi wyglądać w tym świecie simowym. I Cassandra próbuje coś posprzątać, bo po prostu zaprosiłam rodzinę tych wszystkich simów, którzy tutaj byli. Odcięli nam prąd, kochani. Dobra, level up. Zabieramy im lodówkę. Zabieramy im lodówkę i prysznic. Słuchajcie, poziom trudności wzrósł. Jak ma być ciężko, jak mają być spartańskie warunki, to mają być spartańskie warunki. Kochani, pożar! Ten mały diabełek znowu się zjarał.
Po raz kolejny. Najlepsze jest to, że ten ogień po prostu trawi wszystko po drodze, ale nikt się nie podpalił. Nawet on stoi przy tym ogniu i się nie podpalił. Co chwilę ktoś mdleje na ziemi i ten ogień po tym człowieku, tak wiecie, po tym simie tak przyjeżdża, ale nikt nie umiera. O, sam zgasł. W dniu trzecim pierwsza ofiara, ale nadszedł jej czas. Po prostu ona umarła ze starości. Tego, co się tutaj ukazało, czyli jakoś źle nie jest, po prostu wiecie, dobra śmierć ze starości. Reszta się trzyma, ale jak możecie zobaczyć sami, to nie jest zbyt kolorowo i z tego, co widzę, to prawdopodobnie będą umierać po prostu z głodu, bo tą lodówkę im wyrzuciliśmy. O, znowu nam podpalił coś! Jak możecie zobaczyć teraz w tym miejscu. No, bar nam się zjarał, wiecie co, mało rzeczy już mamy takich, które jeszcze się nie podpaliły. I od razu ogień zgasł. Pojawiła się śmierć, ale totalnie nie widzę, bo nie ma żadnego ciała leżącego. Czy wy coś widzicie? Aha, on dopiero miał animację śmierci, a ja nie widziałam. Kiyoshi Ito. O, kolejna śmierć z głodu. Tym razem Alika zmarła z głodu. Dobra, czyli teraz powoli będą się wykruszać. Edwardzicą też nie jest za dobrze, ale zobaczymy, czy okaże się królową Meneli. Okej, zaraz potem zmarł Mortimer. Czyli już mamy 3, 4 dedy. Oj, kolejna śmierć z głodu. Żonka. Dobra, i kolejna. O Boże, jaki spam! Jaki spam tych śmierci! Dwie znowu doszły. Jak nam mało ludzi teraz zostało. O, Cassandra zginęła. Ej, komornik przyszedł. Miłośnik teorii spiskowych. Aha, nie wiem, co on tutaj robi. A jakieś teorie spiskowe wywęszył i to by się zgadzało. Nikt by mu pewnie tak nie uwierzył, że gdzieś tutaj jest jakaś menelownia, gdzie zabija się simów z głodu, bo taki gruby melarz. Żyje jeszcze Angelika. Żyje jeszcze Cassandra, żyje jeszcze Megumi Ito, czyli żona naszego pierwszego... <gasps> Co tu się dzieje? Kto tu jest? Brytania została właśnie zabita przez muchy! Tego się nie spodziewałam. Dobra, zostały tylko 4 laski, w tym nasza Edwardzica. Jeszcze Cassandra została, Megumi i Angelika. Cassandra właśnie umarła na naszych oczach, okej. Zostały tylko 3 laski. Angelika, nasza Edwardzica i Megumi, która prawdopodobnie też zaraz zginie. Znowu ta śmierć przez muchy jeszcze nigdy tyle razy mi się nie zdarzyła w jednej grze. Dobra, to jest prawdziwa melina, potwierdzone info. Zostały tylko dwie. Obstawiajcie w komentarzach, moi kochani, która z nich przeżyje. Czy Megumi przetrwa? Ona została dodana jako jedna z ostatnich do naszego klubu pijaków i menelów. Czy przetrwa jednak Edwardzica? Nie ma śmieci, w których można szperać. Ona już wyszperała całe jedzenie ze śmietnika. O, dały sobie buzi, a teraz chyba rozmawiają o życiu i o śmierci, tak mi się wydaje. Kochani, nie uwierzycie w to, ona coś je.
I ja tak mówię, co ona jest, skąd ona to ma? A ona zjada kokosa i ona miała tego kokosa w ekwipunku, bo dostała od tego kurza kiedyś tam wcześniej. Ona po prostu tego kokosa teraz zjadła, czyli już wiemy tak naprawdę, jak się sytuacja dalej rozwinie. I jak sobie na nią klikniemy, to wygłodzona jest za 20 godzin. A z kolei Megumi ma właśnie w tym momencie śmierć z głodu, czyli proszę Państwa, panowie, panie, dziękuję za towarzystwo podczas tego filmu. To jest prawdziwa melina, jestem z siebie zadowolona i z was, że taką wspaniałą zrobiliśmy. Edwardzica wygrała, przeżyła, powiodło jej się, zwyciężyła, zrobiła to. Jak bardzo pomogła jej cecha zapuszczona domowniczka, zostawiam to waszej ocenie, już na koniec się spierdziała. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zapraszam na mojego Instagrama purePia i do naszej grupy Ptaszyny. Dzięki jeszcze raz i w ogóle na sam koniec odblokowałam drzwi i miłośnik teorii spiskowych wlazł do środka. To jest niesamowite i on jest naprawdę prawdziwym odkrywcą teorii spiskowych, bo tutaj się dużo zadziałało i odkrył śmierć i w ogóle odkrył to wszystko w tym momencie, ale już nic nam nie zrobi, bo skończyliśmy nasz eksperyment. O nie, kochani, to jest przebieraniec, on tak naprawdę jest komornikiem, zobaczcie, zaczyna nam zabierać rzeczy. Ale co on nam zabrał, nagrobek? O nie, taka niespodzianka na sam koniec, przez którą się popłakałam, więc nie wiem, czy jestem teraz rozmazana, czy nie. By oddać swój dobytek specjaliście od zajmowania mienia, ciężko było pożegnać się z cennymi rzeczami. Megumi Ito. Tak jakby on zabrał nagrobek Megumi. No nic, jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie. Żegnam się z wami ja, żegna się z wami Edwardzica Rzeżączka i życzymy wam miłej gierki. Hejka!